Żegnamy was, alleluja. <laughs> Słuchajcie, ja się muszę wylogować na dzień dzisiejszy już tutaj z plantacji number one. Obowiązki wzywają. Niedziela. Jutro poniedziałek. Jadę na drugą bazę. Przynajmniej będę miał okazję się wykąpać. <laughs> Bo się tylko myję cały tydzień, a nie miałem okazji się wykąpać. Wskoczyć do wanienki, tak się wyleżeć przynajmniej z 4 godziny. Jakąś tam sobie sól wrzucić. No, tak czy inaczej, będziemy żegnać panienki na dzień dzisiejszy. Ja przyjadę w następnym tygodniu. W poniedziałek mamy jechać do banku, tam jakieś sprawy, coś pozapłacać, pozałatwiać. Do tego jeszcze wnioski na policję muszę napisać. Ja nie mam tutaj drukarki, a moja drukarka jest dosyć, dosyć spora, więc nie jest mobilna. Od razu to wydrukować, więc muszę tam no, zgłoszenia na policję zrobić, bo one już są na takim poziomie, etapie, że już mogą, jakby to powiedzieć, kolić w oczy co niektórych, a chciałbym, żeby tutaj przy okazji, jak będą jeździć, to żeby mieli na to oko, nie? Więc zgłoszenie na policję muszę dać w dwa miejsca. Zabiorę Was na drugą plantację, która jest, no powiem Wam szczerze, że nie wygląda tak ładnie jak ta. Tutaj ta też dupy nie urywa, ale jest jaka jest. Jest fajnie, przynajmniej taka, że wyszła, pierwszy sezon jest ok. Ja też muszę jechać, przywieźć jakieś zamrażarki, bo mam takie już większe zamrażarki. Na razie odpaliłem lodóweczki. Lodóweczki to są za mało, bo to trzeba będzie zamrażać, a nie schładzać te nasze plony. Co więcej, no to jadę po te zamrażarki, przywiozę. Co tam jeszcze? No, do gminy muszę jechać, też jakieś tam papiery. No ogólnie to jest cały czas jakaś papierologia, którą trzeba ogarniać. Ja do tego jakichś adwokatów ekstra nie mam, muszę to sam pisać i sam drukować. <laughs> Więc no, sprawy komputerowe na dzień dzisiejszy też trzeba mieć na bieżąco, w ręce jednak, to znaczy pod kontrolą. Ja tu powiem Wam, fajnie tu jest. Żal opuszczać te klimaty, no ale ja mam też drugą bazę, na której też będę, chociaż już nie będę jakichś tam filmów robił, bo tak ciekawie tam nie ma. Na pewno Was zabiorę na drugą plantację, pokażę, jak tam druga plantacja wygląda, która, tak jak wcześniej wspominałem, dupy nie urywa, ale jest. Może na drugi rok, jak się wcześniej posadzi, jak już będzie może troszkę ten klimat, ale to nie wiadomo, jaki to będzie klimat. Chodzi o tą wodę. No dzisiaj padało, jak przyjechałem tam z Ogrójca, to rozpadało się, więc tutaj jest fajnie.
<sighs> Ta odmiana rośnie ogólnie na 1,50 m, 1,60 m, nie? Jej jeszcze brakuje tutaj z pół metra. Pół metra ona jeszcze powinna się dźwignąć w górę, ale no zobaczymy. Zobaczymy. Tak czy inaczej, i tak fajna jest, zdrowa jest, wszystko cykl zachowany, tylko jest niska jest. Ja się spodziewałem, że ona będzie troszkę wyższa, a tutaj same lowridery <laughs> powyrastały. Więc co więcej. To tyle, nie? Szkoda, szkoda opuszczać. Trzeba się, tak jak mówię wcześniej, wylogować z raju, ale wskoczyć do drugiego raju, w którym już nie jest tak wesoło, bo tam już jest bardziej taki, jakby to powiedzieć, Matrix. Agentura czyha na każdym kroku. Wiecie, o co chodzi. A tutaj jest taka, no, bardziej taka wolność i swoboda. <laughs> No ale tak czy inaczej, w Matrixie też trzeba się poruszać. Wszystkie papiery, wszystko ma się zgadzać, wszystko ma być od A do Z legal, żeby być jak łza, czysty jak łza, żeby nie świecić. Jakby to powiedzieć, nie błyszczeć głupim przykładem. Tylko być full legal. Bo wtedy nic nie mają ci do zarzucenia. Wiecie, o co chodzi. To się nazywa improwizacja. Matrixa oglądaliście, no nie? No. To jest to samo. Jak już wejdziesz na ten poziom świadomości, <coughs> taki jak jest przedstawiony w filmie, to tych agentów to będziesz normalnie z palca psztykał, nie? Bo wszystko ma być tak, jak ma być. Legal. Legal. Improwizacja. Legal. Ale siłą rzeczy, jeżeli jesteś ok, jeżeli nie jesteś przygłupem, jakimś tam świrem i ogólnie, no to dlaczego ma być inaczej? Musi być dobrze, bo jeżeli jesteś fair, to musi być wszystko legal. A tak jak ja mówiłem wcześniej, ja jestem na full legalu, mogę świecić przykładem. Trochę nie, To się nazywa wzorowy obywatel. <laughs> No.
Po francusku mówią na to dernière pour la route. Ostatnia na drogę. Dobra, dobra. Słuchajcie, no to co? Ja się wylogowuję, tak jak mówiłem wcześniej. Zmieniam bazówę. <coughs> Mój mechaniczny anioł gotowy już jest do drogi. Jak zawsze uśmiechnięta. <laughs> No i co więcej? To tyle, nie? Tyle. Dam znać, dam znać. Nie będę przynudzał, bo to nie ma sensu. Szkoda, szkoda waszego czasu cennego. Bardzo mi miło za lajki, te klimaty. Niech się ekipa poszerza. Ja kogo tam widzę, ktoś jakby to powiedzieć jest na jakimś tam no, wyższym poziomie, bo to od razu widać. Ja czuję takich ludzi, ja ich czuję z daleka, więc od razu, tak jak mówię, nie gniewajcie się, że zapraszam. Tam jakieś hasło reklamowe rzucam, żeby zwiedzić moją stronę. To nie jest w formie tego, że ja chcę zarobić, bo to nie jest reklama, to nie jest strona komercyjna, tylko to jest mój profil od początku Facebooka. To jest mój profil prywatny i taki zostanie. I na tym profilu prywatnym nie mam się czego wstydzić, można sobie wejść, przewertować całą moją historię. Ja niektóre, jakby to powiedzieć, posty musiałem usunąć, bo miałem wizytę takich panów smutnych, znaczy panów ze smutnymi twarzami, ale niestety do domu nie przyszli, bo nie mieli podstawy ku temu, ale byłem inwigilowany. Komputer miałem zhakowany 3 razy, a na neta wejść nie ma problemu, żeby sobie zobaczyć, co to znaczy wóz obserwacyjny. No nie? Dlatego niektóre posty musiałem pousuwać, które były niewygodne, więc ja już się nie afiszuję i wam tego też odradzam. Nie afiszować się z żadnymi dziewiętnastkami, ani żadnymi, jakby to powiedzieć, no, jakby wam to powiedzieć, kodami, żeby nas algorytm nie zbanował. To znaczy mnie, was jak was. Algorytmy nie śpią i agenci biali, agenci też nie śpią. No. Oni się nazywają, ja ich to nazwę w ten sposób, że to są, a kurde, nie może mi to przejść przez gardło. Tak czy inaczej, na niektóre osoby po prostu nie wolno nic pisać ani udostępniać, bo te osoby po prostu są skłonne ci zrobić wizytę Ich poddanych, o, tak powiem. Więc niektóre fakty musiałem usunąć, więc ja już się w takie fakty nie mieszam, ale powiem szczerze, że na temat tych faktów ja wszystko wiem. Wiem, co w trawie piszczy. Tylko nie będę o tym mówił, bo to nie ma sensu, żebym ja sobie kłopotów robił i wam robił kłopotów też, bo szkoda profilu, bo ja profil miałem już zawieszony miesiąc czasu. Nie byłoby problemu z tym, że ja miałem powystawiane tam różne rzeczy, kupę aut powystawianych, miałem klientów poumawianych i naraz pyk, wyłączyli, nie? Zero kontaktu. Wiecie, o co chodzi. Ja przez Facebooka, przez Marketplace kupiłem samochody, różne rzeczy. Ja przez Marketplace również sprzedaję różne rzeczy. Więc to jest mój, jakby to powiedzieć, dochód. Facebook, ja przez Facebooka zarabiam, ale na Marketplace. Więc robię to od momentu, kiedy ten Marketplace powstał, więc Marketplace powstał i było to jedno, znaczy jest to jedno ze źródeł mojego dochodu. Więc muszę sobie mój profil szanować, żeby mi tego profila nie zhakować, to znaczy zhakować to ja już miałem zhakowany, ale żeby mi tego profila nie zawiesili, bo ja jestem handlarz <laughs> na Marketplace. Dobra. Tyle w temacie. Tak jak mówię, na razie będzie cichosza. Jakiś tam filmik walnę, coś na pewno dam znać, że jestem. No i myślę tutaj powrócić w tym tygodniu. No nie wiem, w który dzień, jak się ogarnę. No i co, zobaczymy, jak panienki rosną. Zobaczymy, co i jak. I coś się zacznie działać. Może jakieś chwasty się powyrywa, no zobaczymy, nie? O. I nie przeszkadza mi to, że to jest przy drodze. To jest pizda woda. Wszystko jest w twojej głowie. No nie? Bo trochę metali ciężkich nie zaszkodzi. Bo i tak je wdychamy z powietrza. A tutaj już jest przefiltrowane, to żebyście wiedzieli. To jest przez korzeń przefiltrowane, ziemia jest najlepszym filtrem, jeżeli chodzi o wodę, a tutaj to może być ewentualnie tylko osad metali ciężkich, ale dzisiaj padał deszcz, więc zostały one zmyte. Dla mnie to jest pizda wodę, że one są skażone, one są tam jakoś skażone jak najbardziej, ale nie zagrażają mojemu życiu ani zdrowiu. Dlatego je jem i się nie cackam, bo są pyszne. O, to są takie czerwone. Takie jak tam, ale tamte są smaczniejsze. Dobra. Jeszcze raz, wszystkiego dobrego. No i co więcej, be in touch. Hej.